Cześć, witajcie w przeciętnie słonecznym Pietra Ligure. Mamy dzisiaj taką oto pogodę. No to słońce naprawdę przed chwilą tu było, ale sobie zaszło. Tak czy inaczej i tak jest to jeden z ładniejszych dni od jakiegoś czasu, bo pogoda w ostatnich tygodniach nie rozpieszcza i często w Polsce nawet bywała lepsza. No także mamy nadzieję, że to już się wkrótce skończy i pogoda we Włoszech będzie taka, jak powinna być we Włoszech. Tak czy inaczej dzisiaj tematyka jak najbardziej sportowa, chociaż nie treningowa, ale na temat sponsoringu, współprac oraz zmian tych współprac, ponieważ jest to temat, który nieraz potrafi wywołać troszkę emocji, nie zawsze pozytywnych, dlatego pomyślałem, że nagram dzisiaj taki film i troszkę opowiem, jak to u mnie wygląda, a przy okazji przedstawię Wam moich nowych i starych sponsorów, którzy będą ze mną w nadchodzącym sezonie startowym 2024. Przez ostatnie 4 lata, od kiedy jestem indywidualnym zawodnikiem, działam też na YouTubie, w social mediach i tak dalej, miałem już okazję zmieniać sponsorów, ponieważ mam takich, z którymi jestem od samego początku, takich jak na przykład NS, ale no niektóre współprace po prostu gdzieś po drodze się zmieniały. I miałem takie sytuacje, kiedy informowałem o takiej zmianie w swoich social mediach, na Facebooku, Instagramie i YouTubie, że mimo tego, że jakby sam komunikat był taki naprawdę według mnie przyjemny, nie sygnalizował żadnych problemów ani konfliktu, to były osoby, które i tak mimo wszystko po prostu się tego konfliktu doszukiwały. I zawsze było coś nie tak. Albo to zawodnik jest zły i zawodnik jest nielojalny, porzuca swojego sponsora, albo to sponsor jest zły i sponsor porzuca swojego zawodnika, zostawia go na lodzie, zostawia go na pastwę losu. Prawdopodobnie wzięło się to z tego, że rzeczywiście zdarzają się takie sytuacje, czy to na polskiej scenie, na zagranicznej pewnie również, że jest jakiś tam żal od jednej lub drugiej strony, kiedy dochodzi do tego typu zmian. Natomiast w moim przypadku nigdy czegoś takiego nie było, a mimo wszystko takie komentarze obserwowałem. Zdarza się również, co może się wydawać dziwne, ale jednak tak jest, że mimo tego, że jakaś współpraca się naprawdę świetnie układa i obie strony chciałyby kontynuować, to mimo wszystko no, konieczna, niezbędna jest zmiana. Kiedy tak się dzieje? Na przykład wtedy, gdy zawodnik, który był zawodnikiem indywidualnym, wspieranym po prostu bezpośrednio przez jakąś markę, Trafia do drużyny sportowej, do zespołu, do teamu, który z kolei ma podpisany kontrakt z inną, konkurencyjną marką. I wtedy ten zawodnik oczywiście jest zobowiązany, trafiając do takiej drużyny, do używania wszystkich rzeczy, wszystkich produktów partnerów tego zespołu, więc nawet jeżeli dobrze mu się współpracowało z jakimś swoim indywidualnym partnerem, to nieraz jest zmuszony po prostu do zakończenia tej współpracy, jeżeli chce dzięki temu jeździć właśnie w drużynie, która zapewni mu lepsze warunki bytu całościowo. Podam Wam jednak ciekawszy przykład, mój własny, aktualny. Otóż po ponad 4 latach współpracy zakończyliśmy wspólne działania z marką Trezado, a także z Wolfpackiem. Są to firmy, których produktów używałem przez ostatnie ponad 4 lata, od samego początku YouTube'a, także myślę, że doskonale je kojarzycie, zarówno mleko, uszczelniacz, jak i opony. I do tej zmiany doszło pomimo tego, że naprawdę ta współpraca kwitła i naprawdę pozdrawiam w tym miejscu serdecznie całą ekipę, która stoi za tymi markami. Jak więc do tego doszło? Teraz uważajcie, ponieważ jest to cały łańcuch. A zaczęło się od mojej zmiany dyscypliny i przejścia bardziej na grawitację z naciskiem na enduro. W związku z tym potrzebuję dużo downhillowych, zjazdowych opon, których Wolfpack po prostu nie ma w swojej ofercie. Tam zakres kończy się na modelu enduro, który jest odpowiedni do takiej średnio agresywnej jazdy, ale nie mają po prostu opon takich naprawdę mocnych, zjazdowych, z wieloma odmianami bieżnika, takich jakie są niezbędne do poważnego ścigania. Co za tym idzie? Musiałem zmienić dostawcę opon. Padło na Continentala, którego w rowerze enduro używałem już w zeszłym sezonie i z którego wyrobów byłem bardzo zadowolony, także bardzo się cieszę z tej nowej współpracy. Jednakże pociągnęło to za sobą również zmianę uszczelniacza, ponieważ Continental jest nie tylko producentem opon, ale także ma w ofercie swoje mleko, więc naturalne jest to, że zależy im, żeby używać i jednego, i drugiego. No i w związku z tym Trezado także musiało się zakończyć. Czy więc współpraca z Trezado zakończyła się, bo był jakiś problem? Nie. Czy będę jeździł na Continentalu za karę? Również nie, no bo Continental to także jest mega porządna firma ze świetnymi oponami i wierzę, że równie dobrym uszczelniaczem, ale to już sezon pokaże. Po prostu z tej sytuacji nie było lepszego rozwiązania i to wyjście, w którym wylądowaliśmy my wszyscy, czyli ja, starzy partnerzy i nowi partnerzy, było najlepsze z dostępnych. Swoją drogą moja przygoda z ekipą Trezado wcale się jeszcze nie zakończyła całkowicie, ponieważ w dalszym ciągu będę jeździł i używał Produktów od EGP Sport, którzy robią na przykład komputerki rowerowe. A teraz do oferty trafia również coś nowego, czyli taki zegarek troszkę sportowy, troszkę lifestyle'owy, który jak widzicie już testuję. Póki co w wersji z angielskim menu, ale docelowo ma być również dostępna taka z Polski. Trzeba też zrozumieć, że współpraca sponsorska między zawodnikiem, riderem, sportowcem, a jakąkolwiek firmą to dalej jest układ biznesowy taki sam jak każda inna praca, jak wasza firma, w której pracujecie i tak dalej. Więc oczywiście te czynniki takiej lojalności, dobrej atmosfery i wzajemnego szacunku są bardzo ważne, no ale mimo wszystko u podstawy tego stoi założenie, że ta współpraca musi być najlepsza i opłacalna dla obu stron. I tak samo jak myślę, że mało kto całe swoje życie od początku do końca przepracował w jednej firmie, tak samo mało który zawodnik od początku swojej kariery współpracował tylko z jednym i tym samym sponsorem, czy też z jednym i tym samym zestawem sponsorów. No po prostu tak już jest w przyrodzie, tak działa świat i mało co trwa wiecznie, żeby nie powiedzieć, że nic nie trwa wiecznie. I wszystko to jest tylko i wyłącznie kwestia sposobu zakończenia i rozpoczęcia tych współprac. Właśnie z takim wzajemnym szacunkiem, z podziękowaniem sobie na koniec, żeby to nie było odejście bez słowa, ale z jakimś takim docenieniem tej całej drogi, którą się wspólnie przeszło ze swoim sponsorem. Więc to jest też świetna okazja i też po to nagrywam ten film, żeby podziękować wszystkim tym sponsorom, którzy nie tylko są ze mną nadal, ale których współpraca ze mną już się zakończyła. Jako ciekawostkę dodam jeszcze, że w mojej całej dotychczasowej karierze jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby to sponsor zakończył ze mną współpracę, wymówił mi ją z jakiegoś powodu, nie był zainteresowany jej kontynuacją. To zawsze była moja inicjatywa z totalnie nieprzymuszonej woli, a spowodowana przede wszystkim tym, że otrzymywałem jakieś lepsze, bardziej atrakcyjne oferty, które pozwalały mi się po prostu szybciej i w lepszym stopniu rozwijać jako zawodnik. Na ten moment, to też może być dla niektórych interesujące, w zasadzie praktycznie wszyscy sponsorzy, poza tym, że dostarczają mi sprzęt, czyli barter, wspierają mnie także normalnie pieniężnie, płacą mi. I dzięki tym właśnie pieniądzom jestem w ogóle w stanie robić to, co robię, siedzieć sobie teraz we Włoszech i trenować, ścigać się, funkcjonować, kręcić dla Was filmy. Nie byłoby to możliwe bez tych pieniędzy od sponsorów, nawet przy tak dużym wsparciu, jakie otrzymuję od Was na Patronite. Po prostu, no, zabawa w sportowca to nie jest tania zabawa. I trzeba wybierać tę współpracę, które pozwolą Ci jak najlepiej funkcjonować i pozwolić sobie po prostu na rozwój. Zdecydowana większość osób myślę, że rozumie to wszystko doskonale, ale jednak zdarzają się pewne błędne interpretacje, nadinterpretacje i to właśnie z myślą o tym nagrywam między innymi ten film. Nagrywam go również po to, bo jest to świetna okazja, żeby podziękować wszystkim moim sponsorom, nieważne czy oni to będą oglądać czy nie, ale podziękować wszystkim bez wyjątku sponsorom, którzy kiedykolwiek ze mną współpracowali, kiedykolwiek ze mną byli, bo naprawdę nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym z kimkolwiek się poróżnił, zakończył to z konfliktem. To zawsze naprawdę były świetne współprace i do każdej jednej bardzo miło wracam wspomnieniami. Przejdźmy jednak do sezonu 2024 i nowych oraz starych współprac. A zaczynamy oczywiście od najważniejszej, czyli roweru i tutaj nic się nie zmienia, słuchajcie, jest to już nasz piąty sezon z polskim NS-em, z marką ns Bikes, z marką Rondo również, no ale przede wszystkim z NS-em. Tutaj jest mój niezniszczalny Define, który ma już chyba ponad 3 lata, tak, ale spokojnie, będzie nowy. Ten wyjazd robię jeszcze na nim, ale po powrocie do Polski w kwietniu będę składał również nową endurówkę, a na kanale już pewnie widzieliście film z budowy Fuza, a jak nie widzieliście, to serdecznie zachęcam. Drugi rok o ochronę mojej głowy dba firma Bell oraz Giro, a także Tifosi i te trzy marki zabezpieczają moją głowę, a także moją twarz i oczy, czyli dosyć ważne elementy ciała. W kwestii odzieżowej to już trzeci rok, kiedy ciuchy dostarcza mi TYGU, czyli także polska marka z siedzibą w Żywcu. Akurat jak widzicie było grane pranie, więc zobaczymy, co nam się tu suszy. Spodnie długie, spodnie krótkie, tutaj zbroja, czyli Crux. Tutaj ja to nazywam Ninja Jersey, bo jest to taki jersey na troszkę chłodniejsze dni z grubszego materiału i ma wbudowany kaptur z takim fajnym jeszcze tutaj elastycznym kołnierzem, więc nie wieje nam po szyi. No i nowość w ofercie, czyli Merino Jersey z wełny merino, która teraz jest w modzie, więc TYGU także ją już ma. No i jak będzie taka pogoda, to jest szansa, że coś więcej w nim pojeżdżę, bo póki co miałem przyjemność tylko raz. Nie zmienia się także współpraca z Shimano, no i będzie to już nasz czwarty sezon, kiedy mam okazję używać ich komponentów, ale nie tylko, bo na przykład również i butów. Istotna zmiana nastąpiła, jeśli chodzi o suplementy i odżywki i od tego roku używam pełnej oferty Sponsera, czyli marki dla odmiany szwajcarskiej. Jeśli Was interesuje, ile koksu bierze się ze sobą na półtora miesięczny wyjazd treningowy, no to odpowiedź brzmi całkiem sporo. To jest właśnie pudło z różnymi ciekawymi rzeczami, także mamy tutaj żele z kofeiną, tutaj są batoniki, tutaj są puszki z izotonikiem, ale nie tylko są to właśnie izotoniki, jakieś żele, batony, ponieważ tutaj na przykład jest laktoferyna, czyli żelazo, Tutaj są elektrolity, tam pod spodem jeszcze jakiś wyciąg z buraka. Tutaj są inne żele, no jest tego sporo, samych puszek z izotonikiem chyba było 6 i to każda w innym smaku. Wziąłem sobie po jednym, żeby przetestować, ale dzisiaj jeździmy na herbatce owocowej. Tak. Na oponach Continentala do grawitacji miałem już okazję jeździć i ścigać się w ubiegłym sezonie. Mamy na koncie parę podium oraz parę zwycięstw również w zawodach downhillowych, jak i enduro. No ale tak jak wspomniałem, teraz nasza współpraca będzie już kompleksowa, całościowa i opony od Contiego zobaczycie także w Synonimie, w mojej szosie, czy nawet w dirtówce, po prostu we wszystkich moich rowerach. To, czego nie widać, czyli oczywiście wkładki do kół, dumnie produkowane w Polsce, jak napis głosi, od Flatouta, których również już używam drugi sezon. Współpracujemy i uważam, że jest to naprawdę, naprawdę świetny produkt. Taka chyba największa nowość, czyli współpraca z marką CamelBak. Myślę, że doskonale znaną każdemu, kto jeździ na rowerze, ale nie tylko. No CamelBak ma w swojej ofercie naprawdę dużo bardzo użytecznych produktów i w naszym domu ta marka była obecna tak naprawdę od kiedy pamiętam, od dzieciaka, jak tylko zaczęliśmy z tatą jeździć na rowerach, no to po prostu CamelBak był w użyciu, a teraz mam okazję z nią współpracować. Mam dostęp do całego asortymentu, nie tylko właśnie bidonów, ale też plecaków, kamizelek, nerek, kubków termicznych, no cuda, cuda na kiju, także bardzo, bardzo mnie to cieszy. Inna duża zmiana dokonała się też w środkach czystości oraz pielęgnacji do roweru. Ja tylko przypomnę, że przez ostatnie sezony używałem Bike on Waxa, a od tego roku w jego miejsce wleciał Weldtite, czyli marka brytyjska. I to, co tutaj widzicie, to jest tak naprawdę tylko drobny wycinek ich oferty, bo jest ona bardzo, bardzo szeroka. No ale mamy tutaj degreaser w sprayu, a tutaj kolejne 5 litrów, także raczej mi tego nie braknie. Własną myjnię bym mógł otworzyć. Jest też koncentrat Bike Cleanera, akurat taką butelkę Bike Cleanera z opryskiwaczem zostawiłem w aucie. Jest jeszcze taki mocniejszy degreaser do napędu w sprayu. Są smary tutaj na mokre warunki, tutaj jest taki bardziej uniwersalny z ceramiką, ale najciekawszą rzeczą jest to, czyli właśnie ceramika do roweru. Taki zestaw, który składa się właśnie ze środka oraz dwóch ściereczek. No i to powinno chronić nasz rower jeszcze lepiej przed brudem, uszczelniać te mikropory. Bardzo ciekawa rzecz, czegoś takiego jeszcze nie miałem okazji używać, także właśnie będę sobie tutaj to sprawdzał, jak to działa. Polski producent szalonych błotniczków rowerowych, czyli MadPig, dołączył do mnie gdzieś w połowie ubiegłego sezonu i także jak najbardziej zostaje ze mną na dłużej. Także ja serdecznie polecam ich wyroby, bo jest to chyba najtańszy i najłatwiejszy sposób na personalizację swojego roweru. A tutaj widzicie właśnie nowy błotniczek ze świeżej kolekcji.
Dla wszystkich fanów Mortal Kombat będzie idealny. I to by było na tyle w dzisiejszym przegadanym filozoficznym odcinku. Najważniejsze myśli, z którymi chciałbym Was zostawić, są takie, że po pierwsze, żadna współpraca nie trwa wiecznie i zmiany w tej dziedzinie, jak i w ogóle w życiu, to jest coś totalnie normalnego i raczej dobrego niż złego. A po drugie to, że ja czy ktokolwiek inny zmienił sponsora, nie znaczy, że wszystko to, co było, nagle straciło ważność i jest już nieprawdą. Na moim kanale możecie znaleźć filmy, gdzie jeżdżę w innych okularach, w innych kaskach, używam innych odżywek, ale to nie znaczy wcale, że teraz nagle one zaczną być złe. Nie, one są tak samo dobre, jak były, kiedy ich używałem. Po prostu teraz używam innych, równie dobrych. No i to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie kciuki, żeby pogoda w Pietra i w finale wyglądała już co najmniej tak dobrze jak dzisiaj i widzimy się w jakimś następnym filmie, gdzie na pewno coś pojeździmy. Cześć!